Siemano, witajcie na moim kanale, ja jestem Justek, dzisiaj ze mną ekipa jak zwykle Wika i Wiktor. Odwrotnie się przywitali, a dzisiaj czeka nas
Śmigusowo-dyngusowy?
Challenge.
challenge. O co chodzi dokładnie? Sprawdźcie. I kto trafi piłką w ten cel, no to osoba, która będzie siedziała w tym miejscu, będzie miała mokrą niespodziankę, ponieważ ta miska się opuści, no i wyląduje wszystko na głowie Wektora, kogoś tam. A kto będzie pierwszy? Za chwilę się przekonamy. 3, 4. 3, 4.
Fuck!
Wika siada pierwsza, Wika siada pierwsza,
Nie, ja nie chcę.
<laughs> Mokra Wika.
a my strzelamy.
Od razu te wyrwi zmyjemy je.
Nie, ja nie chcę już.
Zasady są takie, że Wika siada, my mamy po dwa strzały, a potem się wymieniamy. Tak.
Ej, mogę jednak nie nagrywać z wami? Będzie mi zimno!
Pierwszy strzał w dzisiejszym odcinku.
Trzymam kciuki już, tak? Nie no, muszę mu pokazać, jak to się robi, bo za te wszystkie lata gnębienia mnie, te wszystkie 16 lat, które mnie gnębiła, bo jest rok starsza, więc od urodzenia.
Strzelaj. Ja!
Jak blisko był.
Idealnie!
Wika przeżywa każdy strzał, nie? Aj! O! O! Nie! Nie! Dlaczego? A wiesz, że jak trafisz w karton, to albo...
To i tak się zmoczy.
Ale to masz karne wtedy balony.
Kurde!
Nie, no nie!
Jo! Ej, już taki ze strony.
Ja! Ja!
No nie.
To blisko była, nie? To była blisko.
Najbliżej chyba, nie?
No, najbliżej była.
Trafiłeś w słupek. Karę masz,
Nie!
Tak.
karę masz, widziałem.
Krzysiek ma karę, ale Wiktor też jest mokry.
Ale najlepsze, że Wiktor jest mokry.
Dobra, nie jest tak źle.
Tak. Wika, siadaj, teraz twoja kolej. Księżniczka.
Nie usiądę, bo jest mokro.
Księżniczka Wika. Wiktor, jak tam już wyschnąłeś chyba, nie?
Trochę tak, ale nie było aż tak źle, myślałem, że...
Nie było tak źle? Tak, możesz strzelać pierwszy, pora na Wikę. Lecimy.
No nie, no trzeba to w końcu chyba trafić, co?
Trzeba.
Wczoraj ćwiczyliśmy te podania.
Wika, gotowa?
Tak.
Jaj, blisko.
Słucha, a nawet nie widziałam gdzie.
Ale włosy mokre nawet.
Ale oszust!
Piszcie pod tym odcinkiem Justek oszust piszcie.
Dwa razy! Dwa razy! Mi trafił statyw i teraz co?
Zimno.
Tego, że Justek nas oszukał, nie trafił dwa razy w tarczę, tylko w pudło i statyw, no to musi teraz dostać porządną karę i nie odpuścimy mu tego.
Tak mówisz, Wika?
Tak.
Żeby wasz twórca główny był mokry.
Nie, nie chcecie.
Tak.
Był mleczny, teraz będzie wodny Justek.
Tak.
Piszcie, że nie chcecie.
Kurde.
Z ich strzałami jestem pewien.
Kurde no!
Ostatni strzał Wiki, jak się czujesz?
Wika strzela, tak?
Tak.
Lajtowo, lajtowo się czuję, bez problemu mi się wydaje.
Okej.
Słuchajcie, Wice dajemy bonusowe próby, bo no przez to, że ją szukałem trochę, tak?
Więc Krzysiek, siadaj na tronie. 3, 2.
Kto teraz siada? Ty siadasz teraz?
Wika.
Wika?
Jak ty siedziałeś raz tylko, a ja już siedziałam dwa. Jeśli chcecie więcej takich challenge, klikajcie łapki w górę.
Ile ma być?
3000 łapek w górę i nagrywamy kolejny taki challenge. Ale nie taki sam, bo ja nie chcę już być mokra.
Dobrze, że jest.
Kurczę.
Ja też myślałem.
Co?
To jest nie fair, ja walę! Nie bawię się z wami już. Super.
Jak to spadło?
No samo spadło, no.
Ja nawet to pudło nawet nie dotknęło tego, więc to nie jest moja wina, że on został oblany.
No. Po prostu masz pecha.
Tak, rycha, po prostu jesteście oszustami.
Po prostu to była...
Ten dwa razy, znaczy no raz tak pechowo było to samo podobno, ale to nie wierzę w to. Oni się po prostu dogadali i za te wszystkie odcinki, co z nimi wygrałem, teraz się mszczą.
Wcale nie!
To jest niemożliwe.
Słuchajcie, po prostu jak się ma pecha takiego jak Wiktor, to się ma pecha i tyle. I nic się na to nie poradzi.
Dajcie mi spokój już, ja już nie chcę. Ja już nie gram, nie! Nie ma bata, nie!
Nie ma! Tak jest, brawo Justek. A tak się śmiała, co? Tak się śmiała.
Ja już nie gram, nie! Ja zaraz muszę iść. Mogę się już przebrać?
No bank.
Proszę.
Wika, no i jak tam?
Zimno!
To jest śmigus dyngus, to każdy musi być mokry, co o tym sądzisz?
Tak.
A zwłaszcza, że my dostaliśmy dwa razy.
Od niego wszyscy.
No, miała się spotkać za 10 minut z chłopakiem, ale <laughs> chyba jednak nie da rady.
Chyba jednak nie dam rady.
Tutaj Wika z Wiktorem szykują balony na karę dla mnie. Słuchajcie, jeśli jesteście nowi na kanale, no to tutaj macie taki czerwony przycisk do subskrypcji. Klikajcie go, żeby być na bieżąco z takimi filmami. No jeśli to już zrobiliście, no to łapka w górę, a my lecimy dalej.
Jak? No to jest nie fair!
Bo nie...
No nie! Ja!
No mówiłam, że one się nie rozbiją. Jeszcze raz.
Co jeszcze raz?
No jeszcze raz napełniamy balony.
Dobra.
Żartowałam!
Uważaj, bo kamera, ej!
Właśnie dlatego ja wygrałam ten odcinek. Jestem mokra i mi zimno, a ty jesteś suchy i się cieszysz.
No, ja też jestem mokry.
No tak. No chyba jesteś idiotą. Ja już z wami nie nagrywam nigdy.
O!
Wika!
Nie w tą stronę!
Ej no Wika. Jesteś zła? Wika. Wika. Wika, jesteś zła?
Daj mi spokój.
Ej no Wika. Wika się trochę obraziła, poszła, ale wróciła i ustaliliśmy, że...
No, ale dostaniesz karę od niej za to.
Co ustaliliśmy, Wika? Zobaczcie na jej twarz.
Dajcie mi spokój. Do odstrzału. Otwórz buzię.
Za karę!
Tak, to jest tak się
Okej, dobra, sorry, Wika, sorry, już nic. Czekaj, tarcza!
Zamknij te małe spadły.
Jestem ukarany, jestem ukarany.
Dobra, to chyba na tyle w dzisiejszym odcinku. Żartowałam!
Dobra, dobra, stop! Dobra, chodźcie końcówka. Dobra, słuchajcie, no i co w tym odcinku to by było tyle. Ja wygrałem, ja zostałem ukarany.
Kto wygrał?
Ja wygrałem!
Kto wygrał?
Ja wygrałem, klikajcie łapki w górę! Dobra, Wika wygrała!
Tak!
Wika wygrała, klikajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. Widzimy się w kolejnym filmie.
No i co? Trzymajcie się, maska!
Maska. Po tym odcinku jestem do odstrzału.